Nie chcę marnować Twojego czasu, więc od razu przejdźmy do rzeczy. Numer jeden. Jesz wciąż za mało. Dietę pod względem kalorii możemy podzielić na trzy okresy. Okres deficytu kalorycznego, utrzymanie oraz nadwyżkę kaloryczną. Aby było Ci prościej zrozumieć okres deficytu kalorycznego, to okres, w którym jesz mniej kalorii niż potrzebuje Twój organizm do przeżycia takiego typowego Twojego dnia. Co za tym idzie, pobiera on energię z tkanki tłuszczowej, a my dzięki temu wyglądamy coraz lepiej i jesteśmy bardziej wyrzeźbieni. Okres utrzymania jest to okres, w którym jesz tyle, ile potrzebuje Twój organizm, więc nie ma on dodatkowej potrzeby pobierania tej dodatkowej energii z tkanki tłuszczowej. Ale co też za tym idzie, nie jest on w stanie budować masy mięśniowej, gdyż najważniejszym czynnikiem do budowania masy mięśniowej jest nadwyżka kaloryczna. Właśnie wspomniana nadwyżka kaloryczna to okres, w którym jesz więcej niż potrzebuje Twój organizm. Dzięki temu Twój organizm będzie mógł ten nadmiar energii odkładać w tkankę tłuszczową. Jeśli jednak ćwiczysz, ta sprawa będzie wyglądała kompletnie inaczej, gdyż tą nadwyżkę, którą dostarczysz, Twój organizm będzie pożytkował na dobudowywanie masy mięśniowej. Według badań naukowych wynika, że aby efektywnie budować tkankę mięśniową, wystarczy dostarczać od pięciuset do siedmiuset kalorii nadwyżki kalorycznej w zależności od Twojego stażu i typu sylwetki, jaki posiadasz. Sam jestem ektomorfikiem, co za tym idzie, mój typ sylwetki charakteryzuje fakt, że mam bardzo szybką przemianę materii i bardzo ciężko mi przybrać na wadze. Więc powinienem jeść więcej niż te pięćset siedemset kalorii. Więc jeśli wyglądasz tak, jak ja wyglądałem tutaj, to bardzo możliwe, że masz typ budowy ektomorfika. Co za tym idzie, będziesz potrzebował dużo więcej nadwyżki kalorycznej, aby być w stanie budować mięśnie. Jeśli Twoja waga przez dłuższy czas stoi w miejscu, to mam dla Ciebie idealne rozwiązanie, które opisałem specjalnie dla Ciebie i znajdziesz je w linku w opisie na dole. Problem, z jakim spotykam się wśród młodych chłopaków, jest fakt, że jecie jak dziewczynki. Słuchaj mnie, nie masz takiego doświadczenia jak ja, by prawidłowo oszacowywać to, ile faktycznie jesz. Dlatego zacznij liczyć kalorie, a nie zwalaj winy na to, że to wina diety. Po pierwsze, oblicz swoje zapotrzebowanie kaloryczne, wykorzystując jakikolwiek kalkulator kalorii, kup jakąś kuchenną wagę, pobierz na przykład Fitatu i zacznij monitorować to, co jesz i ile tego jesz. Jeśli tego nie robisz, to kurwa cały czas błądzisz. Nie masz żadnych danych, na które możesz popatrzeć i stwierdzić, w czym leży błąd. Więc jakby nie patrzeć, sam sobie stwarzasz problem, nie licząc kalorii. Numer dwa. Trenujesz jak pizda. Jeśli wydaje Ci się, że im więcej czasu spędzisz na siłowni, to będziesz miał większe przyrosty, to jesteś w ogromnym błędzie. Według badań maksymalna ilość serii, z jakich jesteś w stanie się zregenerować, to zaledwie i aż dziesięć serii roboczych. A większość planów, jakie dostałem, to plan typu poniedziałek klatka triceps, wtorek plecy biceps, w których ilość serii przekraczała nawet liczbę piętnaście. I mój wniosek jest jeden. Ty nie trenujesz, ty się po prostu zajeżdżasz jak debil. Lepiej będzie, jeżeli rozłożysz tą objętość na dwa trzy dni treningowe, a nie będziesz wykonywał wszystkiego w ciągu jednego treningu.
Dzięki temu Twoje mięśnie będą mogły doświadczać bodźca parę razy w tygodniu, a nie raz. Jeżeli będziesz wykonywał wszystko na jednym treningu, to nie ma to totalnie sensu, gdyż wszystko powyżej dziesięciu serii roboczych totalnie się nie liczy i Twój organizm nie jest się w stanie z tego zregenerować, jeśli nie jesteś na środkach. Więc jeżeli chodzi o trening, to najważniejszą rzeczą, o której musisz pamiętać, to progresywne przeładowanie. A progresywne przeładowanie są to po prostu zmiany w planie treningowym, które mają za zadanie długoterminowo zwiększać ilość dostarczanego bodźca do Twoich mięśni. Sam wiem, jak często bywają takie dni, w których nie jesteś w stanie progresować ciężarem z treningu na trening. Jednak nie musisz progresować tylko ciężarem, aby zwiększać ilość dostarczanego bodźca do mięśni. Zauważ, że mięśnie nie widzą ciężaru i nie widzą liczb, lecz widzą tylko napięcie, jakie do nich dostarczasz. Więc możesz progresować zarówno robiąc wolniej ćwiczenie, na przykład w fazie ekscentrycznej ćwiczenia, czy też po prostu dokładając samych powtórzeń. A w opisie zostawię Ci link do mojego Discorda, w którym znajdziesz cały moduł o tym, jak efektywnie budować masę mięśniową i przede wszystkim nie popełniać tych samych błędów, które ja popełniłem i zaoszczędzić na tym co najmniej trzy lata tego, co straciłem. Więc nie czekaj, tylko wejdź w link w opisie i zacznij zmieniać siebie już od dzisiaj. Nie czekaj na jutro. Odkąd zacząłem trenować do upadku mięśniowego, moja sylwetka zmieniła się nie do poznania. Można powiedzieć, że zrobiłem większy progres niż przez poprzednie trzy lata regularnego treningu. Ale abyś był w stanie trenować do prawdziwego upadku mięśniowego, musisz zaprzyjaźnić się z tym uczuciem bólu, bo tak naprawdę te ostatnie powtórzenia będą dla Ciebie najważniejsze i najważniejsze do rozbudowy Twoich mięśni. Więc proszę Cię, w momencie jak czujesz ból, nie odpuszczaj, tylko weź sobie parę mocniejszych oddechów i kontynuuj serię do odmowy posłuszeństwa całkowitego Twojego ciała. Pamiętaj jednak, że jeżeli jesteś początkującym, zostawiaj sobie co najmniej dwa powtórzenia w zapasie, gdyż przez to, że nie masz wyuczonej techniki do perfekcji, może stać się krzywda, a tego nie chcemy, gdyż zatrzyma Cię to na bardzo długi czas w miejscu. Oraz pamiętaj o najważniejszym. Nie machaj ciężarem jak skończony idiota. Nie możesz robić ego liftingu, gdyż najprawdopodobniej ruch będzie inicjowany ze ścięgien, a ty chcesz przetrenowywać mięśnie, a nie szarpać ze ścięgien. Jedyny efekt, jaki dzięki temu uzyskasz, to to, że będziesz nieatrakcyjnym kurwa klocem, u którego nie widać wyrzeźbionych mięśni.
Po trzecie, nie dbasz o sen oraz regenerację.
Wiele początkujących osób zaniedbuje swój sen oraz regenerację przez to, że myślą, że im więcej zrobią, tym będą lepiej wyglądać. A prawda jest zgoła inna. Jeżeli dopiero zaczynasz z siłownią, absolutnie nie powinieneś chodzić na siłownię pięć razy w tygodniu. Jest to spowodowane tym, że ze względu na twój staż potrzebujesz dużo mniej bodźca, aby budować masę mięśniową. Działa to też w drugą stronę.
Im większy masz staż, tym potrzebujesz dostarczać większego bodźca do mięśni, co za tym idzie, potrzebujesz chodzić po prostu więcej razy na siłownię. Więc chodząc pięć sześć razy w tygodniu jako początkujący, po prostu przebodźcujesz swoje mięśnie, co za tym idzie, po pierwsze, nie będziesz w stanie zregenerować się z takiej objętości, a po drugie, cały nadmiar pracy, jaką wykonasz, pójdzie po prostu na marne, gdyż twoje mięśnie nie będą w stanie tego wykorzystać, aby zbudować dodatkową masę mięśniową. I co za tym idzie, wygląd oraz rozmiar twoich mięśni w ogóle się nie zmieni. Dlatego w zależności od stażu posłuż się tą tabelą i wybierz odpowiednią ilość dni treningowych. Drugą zaś rzeczą jest sen, a sam sen powinien stanowić u Ciebie najważniejszy priorytet w życiu, gdyż to od niego zależy, jak wyglądasz, jak się czujesz i ile jesteś w stanie realnie budować masy mięśniowej. Nie bez powodu mówi się, że kulturyści powinni spać jak niemowlaki, bo to wtedy, czyli podczas snu, twój organizm się regeneruje oraz nadbudowuje mikrouszkodzenia, których dokonałeś na treningu. Dlatego tak ważne jest, abyś spał co najmniej od siedmiu do dziewięciu godzin dziennie oraz aby twój sen był dobrej jakości, bo jeżeli śpisz poniżej siedmiu godzin dziennie, to nie dziw się, że czujesz się tak, jak się czujesz oraz że nie odnotowujesz żadnego progresu. A jak ma się czuć twój organizm po tym, jak go zajechałeś i nawet nie dajesz mu szansy na to, aby się zregenerować? A listę rzeczy, które możesz usprawnić, aby twój sen był lepszej jakości, znajdziesz w linku w opisie.